Panowie tak mnogo będą naprawiali jezdnię, to boję się, że długo może nie wytrzymać. My pojedziemy sobie do skrzyżowania i skręcimy w lewo. Poczekaj przed pasami, poczekaj, poczekaj, bo piesi idą. My pojedziemy prosto. Ale bez kierunku, nie potrzebujemy kierunkowskazu, żeby jechać prosto. Zobacz, czy masz dobry bieg. Ale czemu tak ostro hamujesz? Zaraz mi tu obiad wyskoczy. Ale jedźmy, jedźmy, jedźmy. Zobacz, nie ma kierunkowskazu. Będziemy tak stali, to się... To nas wiosna zaraz zastanie. Odpalaj. Troszkę więcej gazu i spokojnie sprzęgłem. Gazu, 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 gazu. Nie słyszę gazu, nie słyszę gazu. Uciekamy. Tu było lekko pod górkę, już jest z samego sprzęgła ciężko jest ruszyć.
Mhm.
Zawracamy, wykorzystując wjazd w osiedle po lewej stronie. Tutaj ci podpowiem w nawiązaniu do tych ostatnich jazd, żebyśmy wjechali blisko prawej strony i płytko.
Mhm.
Tylko cały czas ruszę z tego sprzęgła, a chciałbym, żeby, żeby był używany gaz. Kieruneczek. I od razu bym kręcił na maksa. Nie ma na co czekać.
A pojedźmy w prawo z egzaminem.
Mhm, dobra.
O, ciekawostka.
Kurde.
Tutaj jeszcze nie widziałem, żeby wjeżdżali.
Ja też nie. Oj.
O, ale, ale...
Przepraszam, bo mi się pedał pomylił.
I w prawo za nimi.
Dobra.
Omińmy ich sobie.
Dobra.
A co tu się wydarzyło?
Już każą zjechać.
Może się zatrzymują?
Mhm, tłumaczę coś.
Dobrze, zawróćmy po lewej stronie.
Czyli...
Tutaj jest jakaś brama.
Tu.
Mhm.
Dobra. Tylko czerwonego sobie...
Tylko nie, nie, nie ta pierwsza, ta druga tylko. Dobra, w tą uliczkę bardziej.
Tą uliczkę, nie?
O.
Tylko co, przypuścić?
Jedźmy, jedźmy, jedźmy. No daleko jest, bez przesady.
A, dobra. A, no tak, to ja sobie poczekam.
Świetnie, wystarczy.
Wydaje mi się, że chyba pani z tym trójkątem nie ustąpiła.
No, zaraz zobaczymy.
Dobra. Oj.
No, <laughs> my też tu się nie popisujemy, widzę.
Ej! Dobra, wsteczny mam. Nic nie jedzie. No. Tak, bo tłumaczy. Yy, tak, nie, bo się włączam.
Mhm. Myślałem, że jakieś tutaj parkowanie podejrzewam w jakimś miejscu nowym.
Aha. Bo chyba każą wtedy...
Omijamy ten zbiornik na wodę. Tylko poczekajmy, ten biały sobie też przyjedzie.
Tak, no i... To ja tak zrobię, nie?
Ale za mocno nie uciekajmy do prawej, bo później... Stop, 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 stop.
A.
No nie możemy tak podjeżdżać blisko, bo później jak ominiemy go? O, niestety przesiadka tak zwana.
No, tak myślałam właśnie. O, współczuję. No, kazał mi zjechać najbliższe, no... Możliwe pewnie miejsce. Znam ten ból. <laughs>
I tu w lewo. <laughs> Łączymy się w bólu, tak?
Tak.
Nie, dobra. Panowie tak mnogo będą naprawiali jezdnię, to boję się, że długo może nie wytrzymać. I na najbliższym skrzyżowaniu zawracamy. Zmieniamy pas. Tak bardzo do lewej nie dojeżdżaj, tylko tak środka pasa się trzymajmy. Hamulec, hamulec. I tu wolniutko trzeba szybko kręcić, bo to ilość miejsca jest ograniczona. I na maksa. O właśnie, byłoby trochę za wolno, to można
Nie wyrobić.
się nie wyrobić.
No my na prawy pas jedźmy sobie. Ale jedźmy cały czas, jedźmy, jedźmy, jedźmy. Super sytuacja, jedźmy, jedźmy, jedźmy. Oni skręcają, jedźmy, jedźmy. O, i zatrzymamy się tutaj dopiero.
Tak, tak.
Dobra, wiadomo o co chodzi?
Mhm.
Ta szarpanina z biegami mi się nie podoba. Trochę za... Na skrzyżowaniu najbliższym w lewo pojedziemy sobie. Ale jedźmy, jedźmy, jedźmy. Tylko jedynka. Odpalamy. Odpalamy. Chowajmy się. I teraz tak troszkę przejechaliśmy, też nie trafiliśmy do końca w pas, prawda? To, że jest tramwaj na przystanku, to nie znaczy, że my musimy gdzieś na środku skrzyżowania trzydzieści metrów od niego się zatrzymywać. Jestem pewny, że gdyby nie było tego zatrzymania, to byśmy się przed nim wyrobili, a jeżeli nawet yy, byłby,
No tak, to była chwila zawahania, mówię, czy on ruszy, czy nie ruszy, tak i...
żeby nie było tak miło, to zaparkujemy w prawo jeszcze raz.
Tutaj, prawda?
Czarny kombi, a dalej jest biały kombi. To między nimi i też z najazdem spróbuj wjechać. Bardzo fajnie. Dobrze, jedziemy dalej. Tu poproszę teraz przy krzaczorkach w prawo zatrzymajmy się i zrobimy zawracanie na szerokości jezdni.
Tutaj, ojejku, ja jeszcze tego nie robiłam. Dobra.
No ale trochę życia, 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 bo nas tu zima zaskoczy zaraz.